Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, matura podstawowa, termin poprawkowy, zadanie numer osiemnaście. Dość ciekawe zadanie, bo mamy, ktoś powie, dwa takie same ciągi. No, no nie zupełnie takie same, bo jeden z nich jest arytmetyczny, drugi jest geometryczny. Tak samo się zaczynają i musimy określić, jakie znaki mają x i y. Myślę, że o wiele łatwiej będzie zacząć od ciągu geometrycznego. O właśnie. Tak, pierwiastek z pięciu, jedynka i ciąg geometryczny, czyli razy q. Czyli jeżeli pierwiastek z pięciu pomnożę przez q, to nawet jak nie wiem, ile ono wynosi, a nie muszę wiedzieć, to wiem, że jest dodatnie. A skoro jest dodatnie, to nie ma siły. To jedynkę pomnożona przez coś dodatniego, czyli przez kolejne q, to y będzie dodatni. Jaki z tego wniosek? Tak, pozbywamy się odpowiedzi A i C, czyli tych z ujemnymi y. No dobrze. To teraz ciąg arytmetyczny. Tak samo pierwiastek z pięć, tak samo jeden, tym razem plus r. Pierwiastek z pięciu to jest około dwa i dwadzieścia cztery setne. Wystarczająca wiedza jest taka, że on jest większy niż dwa. Więc ta różnica między pierwiastkiem z pięciu a jedynką jest na pewno większa niż jeden. Gdybyśmy chcieli ją przybliżyć, to ona będzie około jeden i dwadzieścia cztery setne. To tak troszkę jakbyśmy odejmowali coś bliskiego jeden i dwadzieścia cztery setne. Na tyle bliskiego, że na pewno, na pewno powodującego, że jak od jedynki odejmę jeden i dwadzieścia cztery setne, to wynik na pewno będzie ujemny. A jak na pewno będzie ujemny, no to niech będzie ujemny, tak? Czyli x będzie ewidentnie ujemny. Dziwne rozwiązanie? Ja wiem, czy dziwne, nie używałem żadnych wzorów, poza tym, że skorzystałem z własności ciągu arytmetycznego i geometrycznego. Tak naprawdę z jego definicji. I już. Koniec zadania. Dziękuję za uwagę.